Pierwszy kontakt z fizjoterapeutą w sumie powinien odbyć się, jak już zadecydujemy, że chcemy mieć dziecko. Każda blizna, każda, nawet po wycięciu pieprzyka, powinna być zmobilizowana.
Zawołała nas, żebyśmy zobaczyły, jak wyglądają zrosty głębokie i nacisnęła jej brzuch w jednym miejscu i on się wciągnął jakby dokładnie w tym miejscu, gdzie ta blizna go ciągnęła.
Te wszystkie narządy, jak pęcherz, macica, odbytnica, leżą na tym hamaku mięśniowym, czyli mięśniach na miednicy i są połączone tkankami łącznymi, czyli tymi więzadłami.
Dziś naszym gościem będzie...
Monika Grzegorzewicz.
Która odpowie na topowe pytania związane z fizjoterapią, które może przekładać się na płodność.
Zapraszamy. Cześć.
Hejos!
Cześć.
Mamy dzisiaj gościa na kanale. Dzisiaj odcinek będzie wyjątkowy, bo gościmy dzisiaj Monikę, która nam powie na wstępie kilka zdań o sobie, kim jest, czym się zajmuje i dlaczego jest na kanale akademiowym.
Witam jeszcze raz Was wszystkie serdecznie. Ja nazywam się Monika Grzegorzewicz, jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną. Na co dzień pracuję w Warszawie. Zajmuję się specyfiką zdrowia kobiet, dlatego temat niepłodności, starań się o ciążę jest mi bliski, ponieważ na co dzień pracuję z pacjentkami, które cierpią na różne dolegliwości, które utrudniają im zajście w ciążę, ale nawet jeśli te dolegliwości się nie pojawiają, a ta trudność jest, to staram się swoimi zabiegami wspomóc im ten proces.
Okej, tutaj mi się nasuwa pytanie na sam początek. Dlaczego warto udać się do fizjoterapeuty uroginekologicznego? To jest bardzo trudna nazwa, tak, trudna nazwa.
Bardzo trudne słowo. Mhm.
Podczas starania o dziecko.
I to nie jest tylko pewnie pytanie Ani, bo my mamy takie pytanie. Jak zaczęłyśmy przemycać wiedzę, że fizjoterapią można wspomóc płodność, to było dużo takich pytań, że jak to?
Ale jak to? Szok.
Jak to?
To działa?
Jak to?
Temat w ogóle fizjoterapii uroginekologicznej jest dosyć młody w polskiej fizjoterapii i niewiele osób zdaje sobie sprawę, że taki fizjoterapeuta jest w stanie coś zrobić z płodnością. Nasza praca wspomaga leczenie niepłodności, zarówno kobiet, jak i mężczyzn w tym procesie starania się o dziecko. Naszym działaniem głównie chcemy uzyskać taką homeostazę w ciele, w równowagę, zniwelowanie blokad mechanicznych, które mogą być, powstać wskutek na przykład wzrostów, napięć w wyniku na stres, różnych chorób, jak właśnie endometrioza, zespół policystycznych jajników, tak żeby nasze ciało pracowało bez zbędnych jakichś dysfunkcji, które właśnie mogą utrudniać takie sa- procesy samoleczenia, bo nasze ciało ma świetne zdolności adaptacji i po prostu samoregeneracji, tylko czasem są jakieś takie przeszkody, które właśnie gdzieś tam na skutek różnych naszych działań, czy też niezależne od nas powstały i taką terapią manualną, na której się skupiamy, ale także doborem różnych ćwiczeń jesteśmy w stanie bardzo wiele wspomóc pacjentki i pacjentów. Zależy nam, żeby osiągnąć taki balans, jeśli chodzi o ruchomość trzewi, nie tylko trzewi e, związanych z układem rozrodczym, ale wszystkich e, organów, które są ze sobą powiązane, bo nawet te restrykcje, które nie są tylko wyłącznie w miednicy mniejszej, przez różne systemowe połączenia naczyniowe, nerwowe, powięziowe mogą blokować na przykład pracę macicy jajnika. Nawet jeśli myślimy, nie wiem, o obszarze gdzieś przy okolicy krtani, gardła, tak, górnego otworu klatki piersiowej, niby nie daleko, ale tutaj jakaś blokada, napięcie mogą wpływać też właśnie na zasadzie tych powiązań na miednicę. Chodzi nam także o ruchomość więzadeł, bo wszystkie organy, jajniki, macica, pęcherz, to wszystko jest połączone ze sobą właśnie takimi strukturami powięziowymi, więzadłami, których ograniczenia, które może powstać właśnie w wyniku złych naszych pozycji, naszej złej ergonomii, przez jakieś różne stany zapalne, może wpływać właśnie też blokadę, unieruchomienie tych trzewi organów w kobiecej miednicy i męskiej także. No i oczywiście głównie nam chodzi o to, żeby zapewnić pełną cyrkulację płynów, nie tylko krwi, ale i limfy, ponieważ jeśli ta cyrkulacja nie zachodzi przez na przykład te mechaniczne blokady, o których wspomniałam, może dojść do złego odżywienia tkanki, ponieważ tkanka przez krew dostaje wszystkie substancje odżywcze, hormony także, ale i także tlen, co powoduje jej właściwą pracę. Dlatego fizjoterapeuta w tym procesie starania o dziecko, szczególnie jeśli mamy różne jakieś już zdiagnozowane schorzenia, no, powinien być włączony w tą terapię, w ten proces.
Mhm.
Także fizjoterapeuta, ale i osteopata ginekologiczny, uroginekologiczny, który jest takim jakby, może to jest oddzielny trochę temat, ale jest takim dodatkowym trybem nauki, jeśli chodzi o pracę e, dla fizjoterapeutów.
Padło bardzo dużo ważnych rzeczy i mam taki i bardzo dużo trudnych słów. I mam taką myśl teraz, że mogą nas oglądać po drugiej stronie osoby, które w ogóle mają teraz takie, wiesz, o matko, to naprawdę fizjoterapeuta, to powinnam, a kiedy, a czy dopiero jak mam wzrosty, czy jak mam endometriozę, czy to jest specjalista, którego powinnam planować, kiedy w ogóle staram się o ciążę, czy dopiero kiedy wiem, że coś mi dolega albo miałam, nie wiem, operacje jakieś, kiedy udać się do fizjoterapeuty, kiedy określam się mianem staraczka.
Mhm. Mhm. Jeśli chodzi o taki pierwszy kontakt z fizjoterapeutą, w sumie powinien on odbyć się, jak już zadecydujemy, że chcemy mieć dziecko. Z tego względu, że nie tylko jeśli mamy jakiekolwiek problemy z płodnością, to możemy mieć różne inne takie problemy z odcinkiem na przykład lędźwiowym, z miednicą, które będą narastać wraz z pojawieniem się brzuszka, z tych zmian mechanicznych, chemicznych i wpływie jakby hormonów na nasze więzadła. Jeśli my przez odpowiednie sprawdzenie postawy pacjenta, wyrównanie napięć między kopułami ciała, jamą klatki, miednicy brzucha, możemy też taką pacjentkę jakby naprostować, co spowoduje, że ten okres ciąży, adaptacji będzie lepszy, ale szczególnie zwracam uwagę pacjentkom, które mają tą trudność, mają jakieś choroby zdiagnozowane, mają na przykład nadmierne napięcie i wiedzą, że mają to nadmierne napięcie w miednicy, żeby sam proces jakby zapłodnienia był swobodniejszy, nawet jeśli nic nie stoi tak fizycznie na przeszkodzie, tak? Bo zwiększymy sobie ukrwienie macicy, cyrkulację płynów w miednicy, Więc jakby samo zapłodnienie i ten proces jakby też adaptacji tego zarodka i stworzenie tego środowiska dla niego będzie po prostu lepsze. Ale jeśli mamy jakiekolwiek inne zaburzenia, właśnie jak wzrosty, o których chciałabym też trochę więcej powiedzieć, to tym bardziej powinniśmy poprawić tę cyrkulację, bo nawet jeśli nie dojdzie do jakichś problemów z tym zajściem w ciążę, żeby po prostu w ciąży te blizny, stare blizny nie ciągnęły, nie powodowały przypadkowych takich skurczy macicy, którymi się będzie stresowała później mama przy, przy wzroście brzucha, prawda? Więc takie rzeczy możemy zniwelować najlepiej przed ciążą.
Okej, czyli to tak prewencyjnie. A co jeżeli chcemy zajść w drugą ciążę?
Mhm.
Pierwsza była rozwiązana przez cięcie cesarskie. Czy to ma jakiś wpływ na niepłodność, która może wystąpić potem?
Należy pamiętać, że blizna po cięciu cesarskim jest głęboką blizną, prawda? Ona dociera aż do macicy i mimo że na przykład nie czujemy żadnych dysfunkcji związanych z blizną na co dzień, nie czujemy, że ciągnie, że boli, to te wzrosty mogą w nas cały czas zostać i mogą właśnie utrudnić specy- specyfikę pracy samej macicy, mogą utrudnić jej ukrwienie. Często dziewczyny po cesarce na przykład skarżą się, że okres się zmienił, że jest dłuższy, że na przykład nie jest regularny ten cykl, tak jak był wcześniej, że jest bardziej obfita, obfite to krwawienie, albo właśnie jest skąpe i później pojawia się jakieś plamienie, czyli widać, że ta macica ma problem z wydalaniem tych um, odchodów. Na to powinniśmy zwrócić uwagę, czy jakieś, czy jakieś symptomy nas niepokoją już przy powrocie cyklu miesiączkowego. Ale każda blizna, każda, nawet po wycięciu pieprzyka, powinna być zmobilizowana, mimo że to są malutkie blizny, ponieważ nasze mięśnie i powięzi stanowią taśmy mięśniowe, prawda, które tworzą jakiś tam mm, system. I teraz jeśli mamy bliznę po cięciu cesarskim, która jest stosunkowo nisko, która wpływa też na stan mięśni na miednicy, to ona jest na dole brzucha, czyli na przecięciu tych taśm mięśniowych, więc możemy taką bliznę porównać do takiej liny. Jeśli mamy na linie supeł, ten supeł skraca nam całą linę, więc takim supłem możemy nazwać bliznę. I to może spowodować, że nasza taśma mięśniowo-powięziowa zaczyna się skracać, czyli nasza postawa się zaczyna zmieniać. My do tej blizny jakby lgniemy, bo nas ściągnie. Często robimy, jakby wspomagamy to przez taką pozycję zgięciową po cesarce, czy innych operacjach, po laparoskopii także. My się kurczymy, bo boimy się tego ciągnięcia, co wiąże się z bólem i jakby adaptujemy się do tej nowej, zmienionej pozycji. Nasz system nerwowy sobie to zapamiętuje. No i zaczyna się problem, bo później na przykład pacjentka ma problem z bólem barku, czyli daleko od blizny, tylko na skutek działań tych taśm pojawiło się ściągnięcie tego barku, które jest
Mhm.
I ona tak zmieniła postawę.
niewidoczne, tak, jest niewidoczne.
Mhm.
Trenujemy bark, testujemy, wszystko z nim jest ok. Oczywiście w wywiadzie zawsze w takiej konsultacji fizjoterapeutycznej uwzględnia się operację właśnie blizny, jako też źródło różnych problemów. Blizna po cięciu cesarskim jest głęboką tkanką i zahacza o cały układ rozrodczy, no to szczególnie może mieć niebagatelne jakby duże znaczenie, jeśli chodzi o tą płodność.
Przychodzi mi do głowy pytanie jako dla totalnego laika. Co to są wzrosty? I czy ja jako osoba, która nie mogła, nie miała operacji, mogę takie wzrosty mieć?
Wzrosty to jest takie zgrubienie tkanki łącznej, bo jeśli mamy jakąkolwiek operację, na przykład mamy nacięte mięśnie, to blizna się goi, prawda? Ona zarasta, tylko że nie odrasta już na przykład tkanka mięśniowa, tylko w tym miejscu mamy tkankę łączną, która jest zależna na przykład od działań hormonów też. Ona jest, ma inne właściwości, ma in, jakby Nie ma swoich naczyń, prawda? Więc z taką, taka tkanka może generować pewną sztywność i też pociąganie w tym kierunku innych tkanek, czyli może powodować restrykcję w, obrębie, w, ty, w, tym, w tym obrębie. Nie zawsze musimy mieć zrosty, mając operację, bo na przykład endometrioza tworzy zrosty przez ogniska, prawda, zapalne. Każdy stan zapalny może generować zrosty, bo na przykład jeśli mamy jakiś zastój podczas, nie wiem, miesiączki, tak, mamy jakiś problem trzewny i tam się cały czas coś dzieje, jakiś cały czas proces zapalny się toczy, to też jakby wpływa to na pewne unieruchomienie tej tkanki i wskutek jakby tego zastoju stanu zapalnego i takiej adaptacji ciała na ten stan zapalny mogą pojawiać się zrosty, które będą to miejsce usztywniać. To jest jakby normalna reakcja. Nawet kobiety, które boleśnie miesiączkują, tam mają taki ostry stan zapalny, też mogą mieć problem ze zrostami właśnie na, w okolicach macicy, na więzadłach macicy i właśnie w obrębie kości krzyżowej, co może utrudniać ruchomość tych narządów.
Wnioski są takie, że wcale nie trzeba mieć w wywiadzie żadnych zabiegów operacyjnych, żeby mieć zrosty. Trochę przerażające, ale z drugiej strony, tak jak Monika wspomina, otwierające głowę i pokazujące, że ten, ta, ten moment udania się do fizjoterapeuty właściwie może dotyczyć każdego z nas. I ja bym jeszcze Wam chciała tylko opowiedzieć taką historię warsztatową, która na nas zrobiła ogromne wrażenie, bo na warsztatach fizjoterapeutka pracowała w trakcie z brzuchami dziewczyn i u jednej z nich, która miała laparoskopię i takie dosłownie trzy malutkie blizenki, zawołała nas, żebyśmy zobaczyły, jak wyglądają zrosty głębokie i nacisnęła jej brzuch w jednym miejscu i on się wciągnął jakby dokładnie w tym miejscu, gdzie ta blizna go ciągnęła.
Mhm.
To było nie, niesamowite.
Mhm. Tak, bo laparoskopia niby jest mała, ale jakby wielopoziomowa, więc te tkanki są pociągane aż do trzewi. Takie blizny są najbardziej niebezpieczne, tak? Ponieważ one są wielopoziomowe i mimo że każda tkanka się zrasta ze sobą jakby oso- osobno, tak, to w momencie tego procesu zapalnego i tych działania tych włókien, które nam zabliźniają tą tkankę, no niestety dochodzi do ich powiązania. Dlatego zależy nam, żeby nie tylko na skórze zachować pełną ruchomość, bo najczęściej blizny przeszkadzają nam ze względu na estetykę, że są wciągnięte, krzywe i tak dalej, ale powinniśmy zapewnić ruchomość wszystkich warstw, tak jak była ona zachowana wcześniej, czyli od tkanek organów trzewnych po powięzie, mięśnie, skórę.
I z tymi wzrostami możemy popracować właśnie podczas fizjoterapii.
Tak, tak, tak.
A jeszcze mam pytanie, czy są jakieś wzrosty, których nie możemy ruszać? Nie możemy ich, bo rozumiem, że praca nad wzrostem polega na tym, że my go rozciągamy, tak?
Rozluźniamy. Tak, zależy, zależy na jakim etapie jesteśmy, bo tkanka po operacji regeneruje się tak, załóżmy sześć tygodni, taki proces naprawczy i my musimy jakby to uszanować, żeby też nie sprowokować zbyt intensywnymi działaniami e, przerostu tkanki, bo
Rozluźniamy.
Mhm.
czasem jak zaczniemy zbyt wcześnie po operacji, to wtedy ta tkanka jakby w wyniku tego, że dochodzi do jakichś obciążeń, rozpierań, ona się będzie przebudowała, więcej tego kolagenu będzie tam powstawało w wyniku takiej protekcji tego miejsca i to jest normalne.
Mhm.
Dlatego zaczynamy taką rehabilitację w tym, możemy zacząć ją wcześniej w fazie gojenia tkanki jak najbardziej, tylko musimy wiedzieć, że Lepiej tego nie robić na własną rękę, bo wtedy terapeuta jakby za to odpowiada, on pracuje w kierunku ułatwionym, czyli w tym kierunku, gdzie ta tkanka ciągnie, więc nie rozciąga jej, a jednak powoduje taki mikrodrenaż w tym miejscu i szybsze regenerowanie się tej blizny. Ale możemy też działać na przykład czuciowo, bo przy takich operacjach e, może zaburzyć się, może do, dojść do jakiegoś uszkodzenia nerwu i tym samym takiej parestezji, niedoczulicy, przeczulicy tego miejsca. E, Więc możemy bodźcować taką tkankę, dotykając ją różnymi strukturami, opierając się lekko, kładąc się na brzuchu po kilku dniach już i oddychaniu do brzucha, żeby tą bliznę przez oddech też mobilizować. To jest fajna taka wczesna mobilizacja tkanki. I możemy oczywiście na przykład inne bodźce stosować, które generują ból w tej okolicy, żeby też receptory bólowe trochę pobudzić i zimno, ciepło, żeby te bodźce temperaturowe też pobudzić. To przy cesarce jest zawsze, zawsze ta dolna część brzucha jest taka niedoczulona i w ten sposób też to czucie możemy przywracać. A że często kobiety jakby nie czują w ogóle żadnych bodźców z tej niedoczulonej części, to wtedy możemy na taką tkankę patrzeć i tą informację do mózgu przekazywać przez wzrok, tak? O tej palpacji, o tym dotyku. I wtedy jakby te włókienka nerwowe, ten system nerwowy będzie się regenerował na zasadzie takiej współpracy innego, innej części układu nerwowego, czyli wzroku, tak? Czyli tak jak w neurologii pracujemy. Jak nie czuję dotyku, to muszę jakoś innym <laughs> zmysłem zobaczyć, że ten dotyk zachodzi, żeby ten swój układ nerwowy stymulować.
Mhm. Dobra, to mega skomplikowane.
Bardzo, no w sensie, że mogę patrzeć na bliznę i ją terapiować, nie?
Cięcie.
Tak, tak, bo to już daje nam sygnał, tak?
Niesamowite.
Informację, że jest bodziec, ja dotykam się, a go nie czuję, więc wtedy jest taka burza w naszym układzie nerwowym.
Że musisz się nauczyć czuć, tak?
Tak, tak, więc to super przyspiesza.
Ja pierdzielę.
Ja mam jeszcze pytanie odnośnie zrostów. W obrębie jajowodu. Czy mamy wpływ na to fizjoterapią uroginekologiczną? Czy możemy coś zrobić?
E, tak jak najbardziej. Jeśli ten jajowód jest usztywniony przez jakieś wzrosty, które są w jego okolicy, e, to my naszą terapią, taką wisceralną, trzewną, czyli terapią manualną, e, możemy e, no, mechanicznie po prostu zwiększyć ruchomość. Możemy popracować płynowo, żeby za, zwiększyć też cyrkulację płynów i, tak, i tym samym jakby taką ewakuację tych takich em, dodatkowych rzeczy, czyli na przykład jak mamy dobrą cyrkulację, to ta krew zabiera nam te zbędne produkty. Więc jeśli my tam zachowamy pełną ruchomość, ta tkanka jest tam, ale przez to, że nasze ciało jest mądre i też jakby no, te mechanizmy mm, takiej samoregulacji występują, to możemy sobie w pewien sposób to niwelować. Połączenie właśnie jakąś dietą oczywiście, która jest na przykład wysoko taka antyoksydacyjna, żeby to wspomóc te procesy naprawcze, to wtedy jakby z tą krwią możemy te zbędne rzeczy, które gdzieś tam są, czyli te wzrostowe, niwelować, tak? Oczywiście jeśli mamy zapchany jajowód, tak całkowicie, niedrożny, tam są stare wzrosty, no to nie, nie udrożnimy go tak magicznie, ale zawsze możemy na przykład usprawnić ruchomość, żeby drugi był w lepszej kondycji, żeby jakby mógł przyjąć tą funkcję, żeby między jajnikiem a jajowodem była też odpowiednia ruchomość, tak między macicą, tymi więzadłami, które okalają macicę, I całą miednicę, bo tam w tej naszej miednicy jest bardzo ciasno, mam taki gadżet. I te wszystkie narządy, jak pęcherz, macica, odbytnica, leżą na tym hamaku mięśniowym, czyli mięśniach na miednicy i są połączone tkankami łącznymi, czyli tymi więzadłami, które tworzą taką siatkę pomiędzy nimi. Więc jeśli wyobrazimy sobie, że z przodu na przykład coś ciągnie, to jakby wszystko jest naprężone, włącznie z odbytnicą. Na przykład dlatego kobiety z endometriozą często mają um, ból przy oddawaniu stolca, tak? Bo po prostu jest pociągana ta odbytnica, która też jest nieruchoma. Dlatego ta e, terapia uroginekologiczna jest bardzo kompleksowa. Patrzymy na całą miednicę, co więcej, patrzymy na cały tułów i tak naprawdę patrzymy na całe ciało, bo jest dużo tych zależności i płynowych, i nerwowych, więc jakby tutaj e, wszystko ma znaczenie.
Moniko, dziękujemy Ci bardzo. Mam wrażenie, że mega wartościowy odcinek i
Jeju, niesamowite. Trzymamy za Was mocno kciuki. E, zostawcie łapkę w górę, subscribe na nasz kanał i do zobaczenia w następnym odcinku.